Variovac. Z miłości do detali. VIP to system dla najbardziej wymagających. Variovac Intelligent Powercontrol kontroluje działanie całego systemu. Koniec z bieganiem do piwnicy lub garażu, aby przekonać się, czy nie trzeba wyczyścić filtra, wyrzucić śmieci ze zbiornika lub dokonać serwisu urządzenia. Wszystkie aktualne dane dotyczące stanu jednostki, a także moc, z jaką pracuje odkurzacz, widać w każdej chwili podczas sprzątania. Panel VIP pozwala także na stopniową regulację siły ssącej jednostki. Dodatkowe zalety systemu VIP. Gdy dziecko zablokuje ręką wąż ssący, jednostka centralna wyłączy się automatycznie po kilku sekundach. Rozwiązanie takie chroni również odkurzacz przed przegrzaniem i uszkodzeniem turbiny. Gdy zdarzy się kiedykolwiek zapomnieć o wyłączeniu odkurzacza, on automatycznie wyłączy się po godzinie pracy, zapobiegając kosztownym naprawom. Mimo używania różnych węży ssących, system zawsze dostarcza rzetelną informację o stanie jednostki centralnej. Variovac. Z miłości do detali.